Witam Was, tu Michał Gąsiorowski z firmy Dream Mobile House. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować w ten niezaładny jesienno-zimowy dzień jeden z naszych domków mobilnych. Jest to domek model A w wariancie 13. To jest wariant, który ma salon pośrodku rzutu z sypialniami po bokach. Zapraszam Was do obejrzenia materiału na temat tego domku mobilnego. Domek model A wariant 13 ma wymiary zewnętrzne 12 na 4 metry w wersji letniskowej lub 12,20 na 4,20 w wersji całorocznej. Jest to domek o wysokości mniej więcej około 3,5 metra, wykonany na ramie stalowej. Tu mamy oczywiście dołożone koła jezdne do transportu. Te koła potem są już po montażu domku zdemontowane, zdejmowane. Domek zaprojektowany jest w ten sposób, że ma salon w części środkowej rzutu domu, także wejście jest zaprojektowane od frontowej długiej ściany skierowanej, ta ściana właśnie skierowana jest na front i na drogę dojazdową, a po przeciwległej stronie mamy szerokie drzwi balkonowe, które otwierają domek na taras i na elewację, stanowią elewację ogrodową. Także zobaczmy ten domek od każdej strony. Tutaj mamy front z takim urozmaiceniem w postaci kontrastowego fragmentu wykończenia elewacji w ścianie. Zobaczmy, jak dom wygląda od tyłu i od boków. Od strony tylnej, ogrodowej, elewacja tylna to przede wszystkim duże, szerokie przeszklenie z salonu na taras. Tutaj zamiast tarasu mamy roboczo zrobiony taki basen. Oczywiście żartuję. Mamy tutaj teren naprzeciwko naszej hali produkcyjnej i wielką kałużę, akurat nie za specjalne miejsce do prezentacji domku. Niemniej tutaj możemy na tej całej szerokości wykonać taras ogrodowy i mamy bardzo ładne przeszklone wyjście w postaci przesuwnych drzwi typu HS z salonu na taras. Reszta elewacji to jakieś dodatkowe okienko z łazienki. No i tak to wygląda ta elewacja od tyłu. Przejdźmy może w kierunku elewacji bocznej. No i mamy tutaj jeszcze elewację boczną, jedną z elewacji bocznych, akurat z takim podwójnym przeszkleniem, z podwójnymi drzwiami balkonowymi z sypialni master. Elewacja tego domku wykonana jest z paneli firmy Vox Kerafront. Są to panele ułożone pionowo, panele imitujące drewno. Mamy tutaj wykończenia klasycznie jak w naszych domkach glifów okiennych z blachy powlekanej, okna w ramach PCV. W tym wypadku akurat mamy zrobione okna trzyszybowe.
O tutaj na przykład, proszę bardzo, otwierane moskitiery, o czym fajnie jest pamiętać, kiedy się ma domek gdzieś na łące albo w lesie. Przenieśliśmy się na chwilę w miejscu i w czasie. Domek ten, który przed chwilką pokazywałem Wam na naszym zakładzie produkcyjnym, stoi już u jednych z klientów na działce. Tak się prezentuje w okolicznościach przyrody, razem z tarasami, osadzony po prostu w konkretnej działce. Także zobaczcie, jak fajnie on wygląda, jak fajnie się komponuje w placu. Mamy tutaj z tej strony wejście, tak, to główne, które Wam wcześniej pokazywałem, a z drugiej strony zaraz obejrzymy, jak wygląda ta część tarasowa, ogrodowa. Cały domek jest okalany, otoczony z trzech stron deskami tarasowymi, dekiem tarasowym, także bardzo ładnie się to komponuje. Zobaczmy, jak wygląda z drugiej strony ten domek. Od strony ogrodowej domek prezentuje się w ten sposób. Także mamy tutaj dużą przestrzeń tarasową, drzwi balkonowe od strony sypialni głównej, master, no i te szerokie drzwi HS, które wcześniej Wam pokazywałem, od strony ogrodowej z wyjściem po prostu bezpośrednio na taras. Także razem z tarasem i z całym jakby wykończonym domkiem stojącym <clears throat> na placu, to tak właśnie się prezentuje. Także bardzo ładnie osadzony domek, mobilny, ale na koniec jak jest ustawiony razem z deskami tarasowymi, poczekamy, aż nam PKS przejedzie, razem z deskami tarasowymi wcale nie wygląda jak wóz drzymały na kołach, tylko naprawdę bardzo ładnie siedzi po prostu w tej działce. Zwróćcie uwagę, że bardzo ładnie się komponują tutaj deski, w zasadzie nie deski, tylko panel imitujący deskę, panel z tworzywa w takim jasnym dębowym kolorze z grafitowymi, antracytowymi wykończeniami, zarówno obróbek, dachu, kontrastowego panela elewacyjnego w jakby fragmencie elewacji, no i wreszcie też ciemnej deski tarasowej. Wszystko bardzo ładnie skomponowane, jest spójne i stanowi taką naprawdę zgrabną całość. Zobaczmy jeszcze może domek od bliżej, podejdźmy, zobaczmy właśnie od tych pięknych drzwi tarasowych, jak to się prezentuje. Chodźcie. Tutaj zbliżenie na okno HS tarasowe od salonu. Tam w głębi mamy pomieszczenie salonu. Tutaj mamy właśnie tego HS-ika bardzo ładnego, szerokiego. Na połowie tego otworu okiennego mamy przesuwną moskitierę. To zaraz może podskoczę, Wam pokażę, jak ona się przesuwa. No i taras. Tutaj mamy pergolę taką, która być może będzie w zamyśle właścicieli w przyszłości częściowym zadaszeniem. Także bardzo ładnie otwiera nam się tutaj salon na taras, na otaczający ogród. Jeszcze jest prawdopodobnie trochę pracy do wykonania tutaj w tym domku, ale już naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie wszystko to wygląda. Zobaczmy jeszcze, nie wyłączajmy kamery, zobaczmy jeszcze, jak się ten, o, trochę skrzypi. <laughs> O, odsuwamy moskitierkę i tutaj mamy klamkę do odsunięcia drzwi HS. Może jeszcze za chwilkę wejdę do wnętrza i otworzę Wam to pomieszczenie w ostatnim ujęciu i zobaczymy, jak ładnie właśnie się wychodzi z pomieszczenia salonu na ogród. Także jeszcze za chwilę wejdę do środka. Także tak wygląda ten domek. Jest to na pewno bardzo sensowne rozwiązanie. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy środkowy salon, po bokach mamy pomieszczenia sypialni, także w niewielkiej powierzchni, tych 48 m2 powierzchni zabudowy mamy zmieszczone trzy sypialenki i bardzo ładny salon z aneksem kuchennym. Także rozsądne, naprawdę bardzo sensownie rozplanowane wnętrze i taka naprawdę bardzo zgrabna bryła budynku. Wchodzimy tutaj zaraz do wnętrza domku, natomiast jeszcze chciałem pokazać Wam od zewnątrz tą kontrastową elewację. Ten fragment akurat wykonany jest z paneli firmy Vinylit, to jest taki kolor Kitami Oak. Bardzo ładnie pasuje do ram okiennych, do obróbek, do koloru antracytowego dachu, także bardzo ładnie się to komponuje i kontrastuje z elewacją w kolorze drewnianym. No to co, zaglądamy wtedy do środka domu. Zapraszam Was do środka. Weszliśmy do środka domku. Wytrę trochę buty, bo... Także jesteśmy we wnętrzu domku model A wariant 13. Tak jak mówiłem, wchodzimy bezpośrednio do salonu. Nie ma tu jakichś korytarzy przejściowych do sypialni. Z części salonowej tutaj jest tak naprawdę rozdział do wszystkich pomieszczeń, do wszystkich pokoi. Mamy tutaj trzy sypialnie, dwie malutkie, takie dziecięce, jedną dużą sypialnię master, łazienkę i część dzienną razem z kuchnią. Wchodzimy do takiego jakby wygrodzonego korytarzyka, takim meblem oddzielającym wypoczynek, narożnik wypoczynkowy od korytarza. Tutaj w tym meblu mamy szafki, które tutaj się otwierają, można sobie schować buty, inne rzeczy. Po mojej lewej ręce mamy dużą szafę ubraniową też z miejscami na chowanie obuwia i są to szafy ubraniowe, gdzie naprawdę dużo się może zmieścić. No i z tego miejsca tutaj, z tej przestrzeni od takiego jakby wygrodzonego troszeczkę przedsionka przechodzimy do salonu. Przemieściłem się na środek salonu. Mamy tutaj wysoki sufit. Akurat ten sufit jest wykonany w drewnianej okładzinie, także mamy tak nastrojowo troszeczkę rustykalnie, lekko. Bardzo ładnie ten drewniany sufit nam tu się łączy z kolorystyką okładzin meblowych i z kolorystyką podłogi. Niemniej, salon jest naprawdę duży. Mamy tu wygrodzoną kuchnię, zaraz sobie ją obejrzymy. Mamy to ten mebelek odgradzający część wejściową, przedsionek od reszty salonu. Tutaj mamy piękne, szerokie, przeszklone drzwi balkonowe, właśnie te wyjściowe na taras. W tej chwili nie jesteśmy na działce klienta, tylko przed halą produkcyjną, ale można sobie wyobrazić, że tam sobie biegają jelonki i rosną jabłonki. Natomiast tu mamy oczywiście stół jadalny z krzesłami, ścianę przewidzianą na ten unit taki rozrywkowy, czyli telewizor, jakieś sprzęty grające. No i tutaj za tym mebelkiem wolnostojącym mamy miejsce na narożnik, na narożną sofę lub na sofę taką prostą, w zależności od wyboru klienta. Po obu stronach salonu mamy duże przeszklenia. Od frontu mamy drzwi wejściowe, przez które wchodziliśmy, i duże, szerokie okno, a po tej stronie mamy oczywiście to wielkie przeszklenie takie z przesuwanymi drzwiami. Ja może je przesunę, żeby Wam pokazać, jak to fajnie się otwiera. Tu mamy tą przesuwkę właśnie. Otworzę to okno balkonowe. Okno typu HS. Zobaczcie, jak to fajnie chodzi. Okno otwiera się na naprawdę dużą szerokość. O. A tu mamy jeszcze do pokonania moskitierę, też przesuwną, przesuwaną na bok. O, i teraz jesteśmy na tarasie, którego nie ma, ale mógłby być. Także tak wygląda to wyjście na ogród z salonu. Bardzo dużo światła, bardzo dużo słońca. Takie okno w elewacji bocznej bardzo powiększa nam wnętrze, zmniejsza takie wrażenie podłużności tego salonu. Także jest naprawdę fajnym bardzo rozwiązaniem. Zobaczmy dalej, co my tutaj mamy w salonie. Dobrze, stoję na miejscu tutaj przed tego ewentualnego przyszłego narożnika. Mebel może być oczywiście dowolny. My najczęściej stosujemy narożne sofy, ale to wszystko zależy od wyboru klienta. No i mamy tutaj ten unit rozrywkowy, bardzo ładnie wykończony w takich lamelkach na ciemnym tle. Tutaj macie wszystkie te włączniki i gniazda RTV i tak dalej. Pod spodem szafeczka taka meblowa. Tutaj mamy szafeczkę, gdzie można sobie schować jakieś urządzenie, nie wiem, DVD czy jakiś tam <clears throat> dekoder. Tutaj mamy przejścia do tych sypialni dziecięcych po obu stronach. Za nami jest duże, szerokie okno, takie na duży fragment szerokości salonu. Większość z tego okna to jest fiks, a tutaj mamy oczywiście kawałek okna, które jest uchylno rozwierane. Również jak widzę, tutaj klient sobie zamówił moskitierkę. To przy okazji może powiem też, że wszystkie te nasze okna mają odpowiednio sterowane na powietrzniki, także te okna są w nie wyposażone. Duży salon, duża przestrzeń, naprawdę wygodne miejsce do siedzenia sobie. Siedząc na kanapie widzimy bardzo duże to przeszklenie balkonowe i otwarcie na taras, także bardzo ustawny i naprawdę sensownie wyglądający salon. Przeszliśmy do części kuchennej. Mamy kuchnię w zabudowie w formie literki L. Tutaj po mojej stronie jest pełen słupek z dużą lodówką z zamrażarką. To jest opcjonalne wyposażenie, przeważnie mamy lodówkę jednodrzwiową, a tutaj klient zamówił sobie chłodziarkę i zamrażarkę. I jeszcze taki mały, mały Pawlaczyko stryszek nad kuchnią. Tutaj mamy narożny blat. W tej akurat wersji wyposażenia domku mamy blat z płyty HPL, czyli nie taki typowo kuchenny, tylko taki bardziej wytrzymały, bardziej trwały. No i co tu mamy? Zmywareczkę, zlewozmywak, wyciąg kuchenny, kuchenkę. Tu akurat widzę, że w specyfikacji klienta nie było zamówionego piekarnika, także mamy większą ilość po prostu szuflad. Jakieś widzę tu instrukcje są jeszcze, także tych szuflad jest naprawdę sporo. Tu mamy podwójną szafkę, za którą można dużo różnych rzeczy schować. Tu też są przyłącza wodociągowe ze wszystkimi kurkami. Szafki wiszące, jest ich naprawdę też sporo, są wysokie. Jeżeli chodzi o wykończenie materiałowe, no to mamy tutaj fronty z imitacją drewna, natomiast oprócz tego blatu z HPL-a mamy też wykończenie pleców między szafkami górnymi i dolnymi z płyty, takiej ozdobnej płyty Fibo. Także tak wygląda kuchnia. No cóż, idziemy oglądać może domek dalej. Skończmy już z tym salonem, przejdźmy do sypialni i łazienek.
Z tymi łazienkami to przesadziłem. Łazienka jest oczywiście w tym domku jedna, ale za to bardzo fajnie urządzona i wcale nie taka mała. Szerokość łazienki taka, że zmieści nam się tutaj spokojnie kabina prysznicowa 90 i geberit z muszlą ustępową. Nad obudową geberita mamy okienko. Ono jest tutaj zaklejone mleczną szybką, także nic za wiele przez okienko nie widać. No i dalej mamy urządzenia, znaczy wyposażenie takie meblowe. Blacik z HPL-u, bardzo trwały, umywalka, tu oczywiście w dowolnej formie mamy miejsce na lustro umywalkowe i kinkiet u góry. W tej szafce tutaj, nie wiem, czy to widać, kryje się boiler na wodę, akurat o pojemności 80 litrów. Odkleję tutaj taśmę do transportu i zajrzymy sobie tu, może zaraz zrobimy przebitkę, to będzie widać, jak ten boiler jest tutaj umieszczony. A po drugiej stronie mamy grzejnik drabinkowy. Domek jest wyposażony w ogrzewanie elektryczne w postaci grzejników elektrycznych z regulacją termostatyczną. One mogą być regulowane po prostu w domku. Można też mieć takie dodatkowe moduły Wi-Fi i można regulować tymi grzejnikami na odległość. Wykończenie łazienki, tak jak tutaj jest wykończona, jest w postaci ścian z płyt FIBO. Tu akurat mamy okładzinę bez żadnych podziałów, natomiast można sobie zafundować podziały imitujące płytki glazurowe. Sufit mamy tak jak w pozostałej części domu drewniany, natomiast podłoga jest kontrastowa. Mamy tutaj wykładzinę PCV winylową, ale taką ciemniejszą, która imituje beton. To się bardzo ładnie zgrywa z na przykład kontrastowym kolorem pleców kabiny prysznicowej. Także tak wygląda łazienka, wygodna, spokojnie tutaj można się obrócić, zrobić co trzeba zrobić, wziąć prysznic. W każdym razie, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Mamy tutaj też przewidziane miejsce na umieszczenie pralki. Akurat tutaj pralka nie jest w tym momencie włożona, bo prawdopodobnie klient sobie sam pralkę swoją wstawi, ale jest miejsce razem z podłączeniami przewidziane na umieszczenie bardzo ważnej rzeczy w łazience, czyli pralki. Byliśmy przed chwilą w łazience, która się mieści tutaj za tymi drzwiami. Przechodzimy do sypialni master. Ona jest odgrodzona trochę od części dziennej, tak że zapewnione jest maksymalnie dużo prywatności. Chodźmy, zobaczymy. A jeszcze tutaj po drodze mamy korytarz, taki nie za długi, ale taki, który mieści nam bardzo ładną tutaj szafę. To jeszcze sobie tą szafę obejrzymy, ale naprawdę duża, ładna Szafa ubraniowa, bardzo przydatna we wnętrzu. Chodźmy do sypialni. Jesteśmy w sypialni master. Mamy tutaj tak, no przede wszystkim duże, ładne przeszklenie. Akurat tutaj wersja dla klienta jest nie z normalnym oknem, tylko z drzwiami balkonowymi. Bardzo fajny pomysł. No i mamy tak, łóżko pełnowymiarowe, 160 na 200. Pod nim mamy miejsce na przechowywanie pościeli albo jakichś tam innych rzeczy. Duża, ładna szafeczka z boku. Tutaj akurat w tym konkretnym modelu, w tej konkretnej wersji mamy podejście do łóżka od jednej strony, czyli mamy dosunięte je z jednej strony do ściany, z drugiej strony szerokie, ładne przejście dostępowe do łóżka. Szafki nad łóżkiem, nie wiem, czy tam są chyba. A z drugiej strony się pewnie to włącza, albo może tutaj. O tak, mamy jeszcze dodatkowe oświetlenie w postaci linii LED. Ładna, duża przestrzeń ze skośnym dachem, z wysokim pomieszczeniem, a z drugiej strony na całą szerokość pomieszczenia mamy dużą szafę z przesuwnymi drzwiami. Tutaj pewnie kawałeczek może tej szafy mamy obiektywem, możemy objąć, ale pokażemy zaraz tą szafę w całej swojej okazałości z innego ujęcia. Także tak wygląda sypialnia master. Tak jak mówiłem, od drugiej strony mamy na całej szerokości sypialni dużą szafę, bardzo pojemną. Połowa z niej to są szafki regałowe, tak? A druga połowa szafy to są wieszaki i półki dolna, górna. O. Także na pewno duży taki unit z drążkiem, dolna, górna szafka, znaczy półka dodatkowo do przechowywania różnych rzeczy, także naprawdę spora szafa. No i co? Zostaje nam w takim razie jeszcze przejście do dwóch sypialni dziecięcych. To są naprawdę malutkie sypialenki, ale zobaczmy, jak one wyglądają. Zapraszam. No właśnie, przeszedłem prawie na drugi koniec domku, czyli do sypialni dziecięcych. 12 metrów długości domu jednak robi robotę. Popatrzcie, jaka tu jest duża przestrzeń. Od sypialni master do sypialni dziecięcej. Kawał chałupy. Zostały nam dwie sypialenki dziecięce. Nie są to duże pomieszczenia, ale kiedy ma się dwójkę dzieci i każde chce mieć troszeczkę swojego miejsca, to naprawdę dobry pomysł, żeby z dużej sypialni zrobić dwie mniejsze. No i co my tu mamy? Naprawdę nie najgorsze wnętrze. Mamy tutaj szafę dwudrzwiową.
Pełnowymiarowe łóżko, w tym momencie jest 195, tu może być też 200 cm łóżko na 80 cm szerokości. Dodatkowo pod materacem mamy miejsce na przechowywanie, tak? To się tutaj unosi i spokojnie można tam sobie przechowywać chociażby pościel albo jakieś tam inne szpargały, nie wiem, plecaki, inne historie. Mamy okno, grzejnik, biureczko, tu oczywiście jeszcze powinien być jakaś pufa czy krzesełko. Także pomieszczenie może niewielkie, ale bardzo ustawne i funkcjonalne, z dobrym doświetleniem, z grzejniczkiem. Druga sypialnia wygląda bardzo podobnie, ale chodźmy zobaczymy mimo wszystko, jak wygląda ta druga sypialnia. Czyli drugi pokój dziecięcy, ponownie szafa, łóżko o tych pełnych wymiarach, biureczko, okno, wszystko w podobnej powierzchni, przestrzeni, tylko stanowi odbicie lustrzane. Mamy wejścia do dwóch pokoi sypialnych z salonu, jakby w narożnikach salonu. Każdy z pokoi stanowi oddzielną, osobną przestrzeń. Chciałem pokazać Wam elementy wykończeniowe ścian, olistwowań, także mamy tutaj zastosowane panele firmy Strama w kolorze, akurat tutaj mamy kolor biały zastosowany. Mamy oglifowania drzwi w MDF-ie lakierowanym, listwy przypodłogowe wykonane są z plastikowego panelu Vox Espumo, to jest taki twardy, wytrzymały na uszkodzenia mechaniczne plastik. No, grzejniczek to już o nim rozmawialiśmy. Wykończenia wszelkie oglifowań okiennych, tu akurat mamy glif okienny, opaskę, też jest z MDF-u lakierowanego. Wszystko ładnie się zgrywa, ładnie się ze sobą komponuje. Jeśli chodzi o wykończenie sufitu, to mamy olistwowanie w postaci listew drewnianych, które się zgrywają z kolei z drewnianym sufitem. Tu jeszcze można fajnie podpatrzeć, jak wygląda wykończona kalenica. Mamy kalenicę w postaci takiego panela idącego przez całą szerokość dachu i dodatkowo ten panel jest podświetlony paskami LEDowymi. To stanowi bardzo ładny taki efekt wizualny, ozdobny dla salonu. No jeszcze zapomniałem Wam pokazać tutaj tej szafeczki od strony wejścia, czyli tam mamy dużą szafę przy drzwiach wejściowych, a tu mamy jeszcze dodatkowo szafki o, z takimi półeczkami, na przykład na obuwie albo jakieś inne rzeczy. Miejsce na włączniki do świateł. Przede wszystkim jest to bardzo fajne odgrodzenie strefy wejściowej od wypoczynku. Blacik, gdzie można sobie różne rzeczy poukładać, nie wiem, klucze, zegarek, coś tam. Tu mamy też jeszcze takie fajne różne wnęki, półki, gdzie można sobie schować różne książeczki, inne historie. One akurat są na wyciągnięcie ręki, kiedy się siedzi na meblu wypoczynkowym. Także naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna opcja wyposażenia tutaj tego wnętrza. Dziękuję, że obejrzeliście ze mną filmik o tym domku. Jeszcze raz przypominam, domek model A, wariant 13 z salonem w środku. Domek został zaprezentowany tutaj na naszej hali produkcyjnej. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze go pokazać Wam, dokręcić kilka scen z ładniejszym otoczeniem, z ładniejszymi okolicznościami przyrody. Niemniej mam nadzieję, że ten filmik pozwolił Wam zobaczyć, jak ten domek wygląda w realu, nie tylko na rysunkach. Zapraszamy do naszej firmy, jeśli jesteście zainteresowani naszymi produktami, naszymi domkami mobilnymi lub modułowymi. Zapraszamy do nas, do Warszawy, na ulicę Uczniowską 13, do Dream Mobile House. Mamy na naszym placu zawsze 5-6 domków pokazowych, prezentacyjnych. Oprócz tego oczywiście na naszej produkcji zawsze mamy domki, które też możemy pokazać, te, które zamawiają klienci, te, które akurat w danym momencie się produkują. Halę produkcyjną mamy bardzo blisko naszego biura, także zapraszam Was serdecznie do Warszawy, do obejrzenia naszej firmy i do spotkania się z naszymi doradcami, którzy postarają się Państwu odpowiedzieć na wszystkie pytania i zaprezentować nasze produkty jak najlepiej potrafią. Zapraszamy do nas. A kuku. O. I tak wygląda otwarcie z wnętrza na taras. Wychodzę sobie elegancko. Tutaj mogę się plażować. Dzisiaj akurat nie jest może jakiś super słoneczny dzień, ale tak wychodzimy sobie. A samo wnętrze poznajecie? Przed chwilą filmowaliśmy je bez narożnika, bez jakichś tam sprzętów. Tutaj już nie będziemy może bardzo zaglądać do środka, bo to już jest własność klientów, także nie ingerujmy za bardzo w ich prywatność, ale tak wygląda właśnie ten domek na skraju między tarasem a salonem z tą przesuwką. Wyjdę jeszcze na zewnątrz i powiem ostatnie słowo. No więc ten domek to jest jeden z naszych podstawowych modeli, wersja wariantowa domku A.
Niektórzy decydują się oczywiście na te wersje A, które mają salon w jednym narożniku budynku i część sypialną w drugim. Mi osobiście bardzo się podoba ten wariant z salonem w środku. Przy działkach, które mają otwarcie szerokie na szerokość budynku, na ogród, naprawdę taki wariant jest bardzo sensownym pomysłem do zrealizowania. Przypominam, że wchodzimy też z jednej strony do domu od długiej elewacji i wychodzimy na taras też, na ogród też na długiej elewacji. Także wszyscy ci, którzy mogą sobie pozwolić na postawienie swojego domku wszerz, a nie wzdłuż, czyli w poprzek właściwie działki, myślę, że mogą rozmyślać o takim właśnie układzie funkcjonalnym i takim ustawieniu domu.